Wyobraź sobie piękną pogodę. Postanawiasz wyjść na spacer. Idziesz do lasu. Ściągasz maseczkę, bo możesz. Bierzesz głęboki wdech, ale nie czujesz przyjemnego zapachu. Tylko smród. Tak, to śmieci. Idziesz i nie wierzysz. Dookoła ciebie jest ich pełno. A przecież miałeś być bliżej natury.
Witajcie, w dzisiejszym odcinku zastanowimy się, dlaczego nie powinniśmy i dlaczego nie wolno wyrzucać śmieci do lasu. Jest ze mną Mikołaj. Mikołaj będzie dzisiaj naszym specjalistą. Mikołaju, dlaczego nie wolno wyrzucać śmieci do lasu?
Cześć wszystkim. Powiem trzy powody, główne powody, przez to, że nie można wyrzucać śmieci. Pierwszy powód jest jakby zwierzęta, które mieszkają w lesie, mogą napotkać śmieci i się otruć przez to, bo zjedzą to. Drugi powód przez to, że słońce może świecić bardzo intensywnie na butelkę szklaną, która spowoduje pożar, przez to, że się nagrzeje i słońce się przez butelkę skupi tak w jednym punkcie i się zapali trawa. Trzeci powód to, że barwniki, które są w różnych na przykład naklejkach, papierkach, przez deszcz się będą wchłaniać w glebę.
Ja też myślę, że śmieci się bardzo długo rozkładają, co jest już samym problemem, prawda? Bo jak rzucimy sobie drewniany patyczek, to jeszcze pół biedy, no bo on się nam szybko rozłoży i ta gleba nawet zyska, no a taka butelka szklana, z tego co wiemy, to nawet 500 lat potrafi się rozkładać. No i jest to dość poważny problem. No i teraz stąd moje pytanie, co możemy robić, żeby tych śmieci było mniej?
Chyba logiczne, nie wyrzucać je, segregować śmieci. To, że przepłacimy, nie wiem, parę złotych za to, że będą śmieci segregowane, to jakby jest lepiej dla naszej planety. To pomoże nam i pomoże zwierzętom, i pomoże też glebie.
Rozumiem, no dobra, ale no teraz mamy taką sytuację, przed chwilą było widać na scence, W pełno śmieci, tak? No i co w takim wypadku, nie? Idziemy sobie lasem i widzimy, że jest pełno śmieci. Co możemy zrobić, co powinniśmy zrobić?
Nie możemy przejść obok, musimy posprzątać to. To jest jakby wasza inicjatywa, czy musicie, czy nie musicie. Fajnie by było, gdybyście to zrobili, byście pomogli przyrodzie, zwierzętom i przede wszystkim nam, bo przecież żyjemy na tej planecie i musimy dbać o nią.
Powiedziałeś zwierzętom i właśnie się odezwał jakiś ptak, który właśnie tutaj żyje, właśnie słychać jak ćwierka. Ja myślę, że to jest bardzo ważne i myślę, że nie trudno jest pozbierać kilka śmieci, idąc przez las.